Że już nie jest głównym inżynierem wojsk lotniczych.
Po blisko czternastu latach las kabacki nie zabliźnił jeszcze swojej rany. Niezabliźniona pozostała nasza pamięć, pamięć bliskich i pamięć dziennikarzy, których różnymi drogami ta tragedia dotknęła.
Wtedy myśleliśmy, że to był jakiś samolot, który lądował w Warszawie. Zacząłem szukać reporterów, ludzi i tak dalej i, i zadzwoniłem wtedy do Moniki Olejnik. Mówię, zbieraj się z domu, przyjeżdżaj, weź Józka, kierowcę naszego, który ma duży magnetofon, jedźcie, coś zrobisz, pewnie cię przepuszczą. Powołaj się na Dziewulskiego, kiedyś robiła reportaż o brygadzie antyterrorystycznej, no radź sobie. I tak się, tak się to wszystko zaczęło.
Nie wiedziałam, że tu wrócę po trzynastu latach jeszcze raz. Widok był makabryczny i było mnóstwo ludzi i straszny widok na drzewach. I pamiętam, podeszłam do zomowca i się go zapytałam, co się stało, czy może pan mi powiedzieć? A on mówi tak, wszystkich rannych odwieźliśmy do szpitala.
To był trudny czas dla dziennikarzy, myślę, bo dziennikarze mieli kłopot z takimi informacjami. Wybuch rotundy na przykład, podobna bardzo sprawa. Była blokada jakaś zawsze, dlatego że politycy zresztą do tej pory uważają, że jeżeli o czymś się nie mówi, to tego nie ma.
To było największe przeżycie reporterskie mojego życia. E, e, jeszcze pamiętam, że chciałam się dokładnie dowiedzieć, co się zdarzyło, e, jakie były przyczyny tego wypadku i razem dowiedziałam się, że kontroler lotów, który miał tego dnia dyżur, mieszka w Legionowie. I z Józkiem Kąkolewskim pojechaliśmy do Legionowa i siedzieliśmy kilka godzin pod jego domem, ale niestety nie chciał z nami rozmawiać wtedy.
Pamiętam jeszcze, kiedy Monika Olejnik wróciła z tego miejsca katastrofy, pojechaliśmy chyba do niej do domu, siedliśmy spokojnie i, i ona mówi, czy ty wiesz, co ty mi zrobiłeś? Czy ty wiesz, co ja zobaczyłam?
Ja sama e, chciałam to wymazać z mojej pamięci, bo to był naprawdę szok. Ja zresztą miałam potworny żal do Sławka, że on mnie wysłał, ale on nie miał innego wyjścia, byłam jedyna.
Pozostała właściwie już tylko jedna zagadka. Pytanie, na które nikt dzisiaj nie potrafi odpowiedzieć. Nikt z wyjątkiem Hanny Chęcińskiej, stewardesy, która zniknęła osiem tysięcy dwieście metrów nad Warlubiem, dwadzieścia trzy minuty po starcie z Okęcia. Rozhermetyzowanie kabiny mogło wyrzucić ją na zewnątrz. Odnaleziono przecież części wyposażenia samolotu w warlubieńskich lasach. Z zapisu rozmów w kabinie pilotów wynika, że zniknięcie Hanny Chęcińskiej zauważono dopiero osiem minut po jedenastej, a cztery minuty przed rozbiciem samolotu. Już wtedy na pokładzie Kościuszki nie było jej. Kiedy kilka dni później w zakładzie kryminalistyki rozszyfrowano zapis rozmów, pod Warlubie wyruszył pułk ZOMO w poszukiwaniu ciała stewardesy. Hanny Chęcińskiej nigdy nie odnaleziono. Ani tam, ani w lasach kabackich.